Ludzi sporo, nawet bardzo sporo.
A teraz proszę o uśmiech, robimy zdjęcie.
Tu się patrzymy w to. Uwaga! Będziecie wybierać do Kołobrzegu, weźcie ze sobą gotówkę. W poszukiwaniu skarbu latarnika.
A szyfr jest jeszcze.
No jeszcze jest szyfr. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest 1 czerwca, czyli Dzień Dziecka. Z tej okazji wybraliśmy się do Kołobrzegu, żeby pochodzić, pozwiedzać i być może będą jakieś atrakcje. Zaparkowaliśmy koło dworca PKP. Parking jest płatny. Pierwsza godzina kosztuje 3 zł, każą nas na 5 zł. Trzeba się uzbroić w monety, bo można płacić tylko monetami. Natomiast jeżeli brakuje drobnych, można zapłacić przez aplikację Mobilet.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Ładnie było grane?
Kaczuszki pan zagrał dla was.
Ludzi sporo, nawet bardzo sporo. To idziemy na molo, a później idziemy do latarni i do portu.
Masz przeciwwiatrową trochę.
Jesteśmy tu już przed molo. Zaczęło bardzo wiać. Ubieramy się.
Daj. Za morze.
Tak, zaślubin Polski z morzem. Chodzimy robić sobie zdjęcia w takiej ciekawej fotobudce.
Różnych obiektów i ciekawych miejsc, które zwiedziliście lub zamknij drzwi kabiny.
Ciebie mało widać.
Które wybieramy? Tutaj jest molo, tu jest statek piracki, tu jest latarnia.
Wszystkie są ładne. Latarnie.
Latarnię?
Tak.
A teraz proszę o uśmiech, robimy zdjęcie.
Tu się patrzymy w to. Uwaga! <laughs> Dobra. Drukować?
Tak.
Zrób sobie niezapomnianą fotopamiątkę z miejsca, w którym właśnie jesteś.
Pokaż. <laughs>
Gotowa, Ola?
Olka, zobacz.
Powolutku, lewą stroną. O, i jesteśmy na górze.
No wszyscy są. Ciebie nie ma.
No to jak było na latarni?
Fajnie.
Fajnie? Tylko wiało bardzo, nie? A co tam znowu, że się namówiły tatę? Na co? Co tam masz? Pokaż.
Ja mam taką żółtą, a Ola ma taką czerwoną mniejszą.
Aha. Zaplątało ci się, pokaż. A Ola ma taką czerwoną. Muszelki. A mama szuka restauracji. Bośmy trochę zgłodnieli i idziemy coś zjeść. A zupkę.
Muzeum Myszki.
Najpierw zjemy i dopiero później pójdziemy do Muzeum Myszy, dobra?
Oki.
Jednak zmiana planów, idziemy na pierogi do pierogarni. Dziewczyny mają z owocami. Mama ma miks.
Prawdziwymi truskawkami, ty.
A ja
A ja mam pielmieni.
Prawdziwa truskawka.
Jakie były?
truskawkowe, czekoladowe.
Wspominamy pierogarnię we Wrocławiu, jak byliśmy z Natalką poszukać krasnali.
Tam były kwaśne.
Ale też dobre.
Tak. Nie.
Tutaj lepsze.
Tak. Nie.
Tu naprawdę fajne.
Maślany, kasztankowy, proszę. Deser.
Deser.
Pychonka.
Idealny, okrąglutki. Jak pani to robi?
<laughs> Dobre?
No. Ale pyszne.
Chciałbyś taką limuzyną zwiedzić miasto? Ty wolisz chyba myszę, co?
Myszy?
Chodź, zobaczymy.
O.
Co to tutaj to jest?
Kto znajdzie strzałkę? Jak strzałki prowadzą, Natalko? Patrz, one tutaj siedzą w tym samochodzie.
Ja.
Czarne.
Kołobrzeg.
Kołobrzeg. A ja. Chodź szybko, tata.
Co?
Tata.
Gdzie masz plac zabaw? Gdzie jest plac zabaw?
Tata, za drzewami.
Gdzie? Powoli, pięknie, brawo! Jesteś?
Jestem.
No, to idź tam prosto. Szukasz muzeów, innych rzeczy, a najlepsza atrakcja to gonienie ptaków i plac zabaw, nie?
A z cukrem pudrem.
Gofra? Dobra.
Cukrem pudrem. Ty jakiego chcesz gofra?
A dla ciebie?
Z owocami i z polewą.
Z owocami, z polewą, czy z bitą śmietaną też?
Ale wyżera, co?
I tam gdzieś znowu prezent.
A ja mam takie coś.
Chcesz kawę?
Dzieci nie piją kawy.
No i taka sprawiedliwość, nie? Oddawaj loda. Oddawaj.
Nie.
Kto tutaj jest? No, proszę bardzo.
Dzieci!
Na Dzień Dziecka to dzieci wożą rodziców, tak? <laughs> Wracamy już do domu. Kończymy wycieczkę po Kołobrzegu. W domu jeszcze pójdziemy na plażę. Jeszcze mamy jedną małą niespodziankę.
No my oglądamy bajeczki.
Do zobaczenia. A jeszcze jedno, jak się będziecie wybierać do Kołobrzegu, weźcie ze sobą gotówkę. Bo ja nie wiem dlaczego, ale no oni tutaj nie wiedzą, co to jest płatność kartą. Naprawdę 90% płatności, które dzisiaj dokonaliśmy, wszystko było gotówką. Nawet jeżeli był terminal, to po prostu nie działał. Ja jeszcze mam niespodziankę dla was. Tak.
Prezent.
Ja chyba, wiesz co, wydaje mi się, że w bagażniku w samochodzie jest jeszcze. Na Dzień Dziecka coś chyba.
Dla was.
Kto idzie sprawdzić?
Ja.
To chodź. Co to?
Wow.
No ale to strzelaj i goń teraz te bańki.
Tu strzelaj, żeby wysoko frunęły. Do góry, Ola, do góry strzelaj. Zobacz, jak fruną.
<laughs> Kto tutaj w tatę strzela? Kto strzela w tatę? Kto strzela w tatę? Kto strzela w tatę? <laughs> Macie muszelki. No jak się podobał dzisiaj dzień, co?
Fajnie. Nie.
Super. Dobra, to kończymy dzisiaj już ten dzień. Idziemy za chwilę. Może jeszcze pójdziemy na plażę na zachód słońca, ale raczej chyba nie, bo zimno. Kończymy, do zobaczenia jutra. Cześć!
Kto pierwszy zejdzie z kart, ten wygrywa.
Okulary.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj dzień plażowania i grania w piłkę. Albo w końcu na tą latarnię pójdziemy. Zobaczymy jeszcze, bo pogoda dzisiaj fajna. Od rana świeci słonko.
Będę najlepsza w graniu piłki.
Ale najpierw jedziemy na zakupy. Sami, z dziewczynami. Bo mama została w domu się opalać. A ja wam pokażę trochę gąsek przy okazji. Market. Tu się wszystko dopiero otwiera. No dobra, to zakupy zrobione. Robiliśmy je w Tesco Forum w Koszalinie. Zaparkowaliśmy na dachu.
Ale już nie chcę. Ale już nie chcę.
Dzieciaki jeszcze po bóle dostały. Jedziemy tankować i na kemping, tak?
Do mamusi.
Do mamusi. A u nas dzisiaj najlepsze danie pod słońcem. Siadło mleko z ziemniaczkami. Prawda?
Mhm. I jajeczko.
Tu masz, Ola, ziemniaczek.
I jajeczko. Idziemy na latarnię, ale rozdzielamy się na dwie ekipy. Sylwia z Olą idą drogą, a my z Natalką postanowiliśmy pójść plażą. Mamy do przejścia prawie 2 km.
A ile to jest 2 kilometry?
Co? No to jest 2 km. To jest około 30 minut marszu.
Do tych niebieskich kotków?
Nie, tu jest latarnia.
No i co? Wygrałyście!
Pierwsze.
Wygrałyście!
Ola wygrała. Wybudowana w 1878 roku. Z wieży wiadomo kształt. Gdzie jest kura? Nie ma.
Pamiętam.
<laughs>
<laughs> No tylko sklep z pamiątkami.
No Natalka to by chciała pocztówkę. Chyba z tą pieczątką już, nie?
Ja tak.
Z latarnią pieczątka, zobacz jaka ładna.
Gdzie?
A z przodu co jest? Z przodu.
Też latarnia.
Piękne.
Bo tu nie ma żadnych atrakcji. Jest jeszcze jedna kartka taka z kempingiem.
Dobra, zaczynamy. W poszukiwaniu skarbu latarnika. Okej, w Gąskach pod latarnią morską serdecznie witamy i na krótką wyprawę ochoczo zapraszamy. Dzisiejsza wyprawa z latarni będzie związana, a tematyka nawigacji lepiej będzie Ci znana. Naprzeciwko schodów do latarni tablica się znajduje, ważne informacje czytającym przekazuje. Z daty budowy latarni do kratki wpada cyferka, która się w dacie powtarza i radośnie z niej zerka. Latarnię morską wybudowano w 1878 roku.
No tu powtarza się ósemka.
No, czyli B. Odpowiedz. To jest dobra odpowiedź. Właśnie zdobyłeś kolejne miejsce na trasie. Rozejrzyj się wokół i znajdź tablicę z mapą wybrzeża. Jest tam. Niech ku niej twa osoba w tej chwili zmierza. Policz latarnie morskie, które na mapie umieszczono, a wynik wpisz do kratki obok z miną zadowoloną.
14. 14?
Nie ma?
12 jest. Albo 14.
7, 5, 6.
7. 7 lata!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pewnie. Ile?
7!
Dobra. Czyli odpowiedź A. To jest dobra odpowiedź. Nie będziemy pokazywać wszystkim, jakie są odpowiedzi. Na końcu zobaczymy, co będzie nagrodą.
A szyfr jest jeszcze.
No jeszcze jest szyfr.
Jaki szyfr?
Skarbu strzeże kot, więc masz zadanie. Musisz wykonać ostatnie już rachowanie. Aha, udało się. Co tam mamy?
<laughs> Skarby tu są.
Skarby są.
KRS Polish Wood. Daj, przystawimy sobie tutaj pieczątkę na naszej tym. Natalka przystawi, dobrze?
Tak, tak, tak.
Tak. I Natalka, tu odbijaj. Tak.
Mocno.
No, już?
Mhm.
Patrz, jaka pięknie.
Piękna.
Ja tam
I zamykamy. Możemy się to wpisać do notesu, tylko muszę znaleźć długopis.
No, dawaj, Oluś.
Ola? No, przyciskamy. Cyk.
Piękna.
Już. Pięknie Ola przystawiła. I wpisuj. Natalka. A. L. K. T. R. Uś. Mie. H.
Napisz jeszcze i YouTube, YT, żeby ktoś się może domyśli. <laughs> Okej, to my. Jakby tutaj ktoś był i znalazł ten skarb, do czego serdecznie zachęcamy. Zróbcie zdjęcie, oznaczcie nas i udostępnijcie.
Natalka i Ola, 2 czerwiec.
Zamknięte?
Zamknięte.
To dobra, nam się udało. A czy tobie się uda? Na co chcesz?
zapiciu.
Piciu? A co znalazłaś?
Masz, napiszę.
Cudownie ozdrowiała. Dużo nogi bolały, ale nagle nogi przestały boleć. Ciekawe dlaczego.
No bo ci
<laughs>
Chodź.
O, udało się uciec z dmuchańców. Ale jutro przyjdziemy, tak?
Ale!
Jutro? Z grilla nici, jak zwykle.
Wczoraj nie było to.
Co robiliśmy coś innego, bawiliśmy się. Natalka poznała dużo nowych koleżanek, dużo ludzi przyjechało dzisiaj. Ale tak kończymy dzień, patrzcie.
Mama! Czemu nie tanie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ale jest świetnie, ciepło, nic nie wieje. Elegancko. Am.